Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Przyborowie otrzyma niebawem zmodernizowany, powiększony obiekt. Jest potrzeba, by w tego typu miejscowościach takie obiekty powstawały?
Zdecydowanie tak, dlatego też zwiększyliśmy przy rozbudowie powierzchnię użytkową tego obiektu niemal dwukrotnie, do blisko ośmiuset metrów kwadratowych, lokalizując tutaj generalnie wszystkie funkcje, które wynikają z realizacji zadań kompetencyjnych gminy w stosunku do mieszkańców, a więc będzie tu również, a przede wszystkim remiza O S P. Wiadomo, bardzo ważna sprawa, dobrze doposażeni druhowie to gwarant bezpieczeństwa nie tylko pożarowego, ale również powodziowego i w sytuacji innych zdarzeń losowych. Będzie świetlica Gminnego Ośrodka Kultury, będzie filia biblioteki, kafejka internetowa. No i ta funkcja, która w, w każdej miejscowości jest potrzebna, mianowicie sala widowiskowa, sala taneczna z pełnym zapleczem kuchennym, po to, żeby można było to organizować różnego rodzaju spotkania, nie tylko zebrania wiejskie, ale i również imprezy okolicznościowe, sylwestry, Andrzejki i inne organizowane przez mieszkańców prywatnie.
Niedawno podpisał pan z wicemarszałkiem województwa małopolskiego Stanisławem Sorysem umowę na dofinansowanie tego przedsięwzięcia ze środków unijnych. Ile gminie udało się pozyskać z Urzędu Marszałkowskiego środków?
Otrzymamy dofinansowanie w kwocie ponad milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Cała inwestycja będzie kosztować ponad dwa i pół miliona złotych i dzięki temu dofinansowaniu będziemy ją mogli zrealizować zgodnie z pierwotnym zamysłem, łącznie z zagospodarowaniem terenu, bo w tym momencie fundusze nam na to pozwalają. W tym miejscu no, trzeba powiedzieć, że tego typu inwestycje to nie tylko waga przedsięwzięcia dla mieszkańców, ale również ubogacenie oferty kulturalnej, rekreacyjnej dla wszystkich osób z zewnątrz, które przyjeżdżają do gminy Borzęcin w celach turystycznych, jednocześnie nocując w gospodarstwach agroturystycznych, korzystających między innymi z łowisk specjalnych, które są zlokalizowane na naszym terenie. I to widać szczególnie w okresie wakacyjnym, że te osoby przychodzą na obiekty, które na naszym terenie funkcjonują i z tej infrastruktury również korzystają.